Zdrowie, bezpieczeństwo, szkolnictwo to priorytety w działaniach Bolesławieckiego Powiatu. Jeżeli zdrowie, to oczywiście programy profilaktyczne dla mieszkańców powiatu finansowane z budżetu, ale to także, a może przede wszystkim powiatowy szpital. W tym roku powiat wspomógł szpital kwotą ponad 900 tysięcy złotych.
Z czego około pół miliona właśnie na przebudowę obiektu na oddział zakaźny, 300 tysięcy na zakup sprzętu i około 100 tysięcy na różnego rodzaju roboty wewnętrzne na drogach wewnątrzszpitalnych.
Tymczasem drogi powiatowe to kolejne z priorytetowych działań starostwa. Do utrzymania powiat ma 300 km swoich dróg i 100 km dróg wojewódzkich. Tylko w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych starostwo zainwestowało w drogi w ciągu ostatnich 5 lat około 24 milionów złotych. Przebudowało za to ponad 50 km dróg.
Mamy w tym czteroleciu wykonane drogi, nowe drogi pobudowane o długości 37 kilometrów na wartość 11 milionów.
Powiat nie ukrywa zadowolenia z uczniów swoich szkół. Absolwenci liceów i techników zdali w tym roku maturę najlepiej na Dolnym Śląsku.
Ja często powtarzam, że my się już przyzwyczailiśmy do tego, że oni są pierwsi, drudzy albo trzeci i być może przestajemy traktować to osiągnięcie jako wymierny sukces, ale to, proszę Państwa, sukces przecież jest i będziemy to zawsze podkreślać.
Starosta podkreśla też znaczenie nowej siedziby powiatu, nie tylko dla samego urzędu, ale przede wszystkim dla jego klientów. Budowa nowej siedziby to największa, ale nie jedyna inwestycja starostwa. Powiat wspomaga finansowo szpital. W tym roku dołożył ponad pół miliona do remontu nowych pomieszczeń dla oddziału zakaźnego.
Jest to bardzo nowoczesny oddział. Jest 13 łóżek. W większości są to sale jedno- i dwuosobowe, w tym są dwie izolatki. Każda izolatka ma odrębne wyjście na zewnątrz. Wszystkie pokoje, wszystkie sale chorych mają dostęp do instalacji sanitarnej. Każda ma odrębny węzeł sanitarny.
Będzie obsługa trzech lekarzy i jeden rezydent.
Budowa nowego oddziału zakaźnego ma się zakończyć w połowie listopada i będzie kosztować 1 700 000 złotych. Do tego trzeba będzie dołożyć 200 tysięcy na wyposażenie.
600 tysięcy udało nam się uzyskać dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego. Powiat bolesławiecki przeznaczył na inwestycje w tym roku 500 tysięcy oraz ponad 176 tysięcy na wyposażenie.
Równolegle do remontu nowej siedziby oddziału zakaźnego szpital rozbudowuje też oddział neurologiczny do 30 łóżek, po to, by w przyszłym roku walczyć o pełny kontrakt na usługi w zakresie neurologii. A kolejnym wyzwaniem jest modernizacja bloku operacyjnego. Szpital przygotował dwie koncepcje.
Pierwsza wersja polega na tym, że w miejscu zlikwidowanego oddziału zakaźnego zostanie wybudowany trzykondygnacyjny obiekt z łącznikiem na poziomie pierwszego piętra z dotychczasowym obiektem szpitalnym i na drugim piętrze będzie zlokalizowana kwestia trzech sal operacyjnych, czyli to będzie ten blok operacyjny. Na pierwszym piętrze będzie oddział intensywnej opieki medycznej, a na parterze będzie centralna sterylizatornia. Druga, bardziej bogatsza wersja polegałaby na tym, że tutaj przy ciągu przychodni, przy której stoimy aktualnie, od strony jeleniogórskiej dobudowany byłby dodatkowy pawilon w kształcie litery C, gdzie na każdej kondygnacji, a byłoby tych kondygnacji 4, byłaby powierzchnia użytkowa 1000 metrów. I począwszy od góry blok operacyjny, następnie oddział intensywnej opieki medycznej, następnie centralna sterylizatornia, później oddział chirurgiczny i na końcu oddział noworodków, oddział położniczy i oddział, to jako jeden oczywiście oddział i oddział ginekologiczny. Są przygotowane dwie wersje, ale bardziej realistyczna jest ta wersja pierwsza.
Alternatywnych wariantów nie było co do remontu ulicy Staszica. Wiadomo było, że ulicę trzeba zrobić, bo jest w fatalnym stanie i zrobiono za pieniądze zaoszczędzone w przetargach.
Proszę Państwa, i już jest. Jest już ulica Staszica. Robiliśmy ją w trakcie roku z pieniędzy, które zaoszczędziliśmy na innych inwestycjach i tak jak było napisane na tablicy. Powiat bolesławiecki inwestował, starosta przepraszał za utrudnienia, ale proszę zobaczyć za mną. Piękna, wyremontowana ulica Staszica w Bolesławcu z pięknymi chodnikami, bezpieczna.
Bezpieczne mają być też drogi remontowane na terenie innych gmin w powiecie bolesławieckim.
Jest na ukończeniu droga Nowa Kuźnia Modła o wartości przeszło 4 milionów, długość tej drogi 7 kilometrów. 7 kilometrów. Dalej ulica Sikorskiego w Gromadce o wartości przeszło 500 tysięcy. Mamy w tym czteroleciu wykonane drogi, nowe drogi pobudowane o długości 37 kilometrów na wartość 11 milionów. A podsumowując to wszystko, można powiedzieć, że mamy nowych dróg w tym ostatnim ośmioleciu, co tutaj jesteśmy razem, mamy 2/3 prawie nowych.
Jedno jest pewne, czy to drogi nowe, czy te, które jeszcze czekają na remont. I o jedne, i o drugie trzeba na bieżąco dbać. Kilka lat temu powiat zobowiązał się także dbać o drogi wojewódzkie, po to by szybciej i sprawniej reagować na problemy drogowe.
7 lat temu podpisaliśmy z zarządem Województwa Dolnośląskiego umowę o bieżącym utrzymaniu dróg wojewódzkich. Znajdujemy się na drodze wojewódzkiej 297 z kierunku Jeleniej Góry na Zieloną Górę Szczecin. Jest to bardzo ważny szlak komunikacyjny. Były różne, różne stanowiska radnych. Jedni mówili, że nie trzeba podpisywać. No, nasza koalicja rządząca wtedy, pamiętam, przeforsowała ten plan i to się sprawdziło. Dlaczego? Po pierwsze, mamy bieżący jak gdyby wpływ na inwestycje, jakie się na tych drogach wykonują. Pewne spostrzeżenia, pewne niedomagania, nawet jakieś sprawy takie gdzieś niebezpieczne, zapadliska czy dziury czy coś, to my od razu interweniujemy, a jeżeli to jest już poza zakresem bieżącego utrzymania, interweniujemy do zarządu wojewódzkiego i szybka jest reakcja.
Szybko zareagowano też na pomysł bolesławieckich lekkoatletów, by wybudować w Bolesławcu lekkoatletycznego orlika.
Za nami coś, co już w przyszłym roku będzie orlikiem lekkoatletycznym, czyli boiskiem, które służyć będzie różnym środowiskom. Przede wszystkim będzie to boisko przyszkolne przy Zespole Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych, w związku z czym uczniowie tej szkoły, ale też mechanika, na przykład będą korzystać z naszego lekkoatletycznego orlika. Natomiast po lekcjach będzie to obiekt ogólnodostępny, jak Państwo wiedzą. Oddajemy, tak można powiedzieć, naszego orlika w ręce fachowców.
Bartek Gruman, Darek Łomański, Bolesławia, trzeci, jeśli dobrze pamiętam, klub lekkoatletyczny, jeśli chodzi o dzieci i młodzieży na Dolnym Śląsku, zawodowcy, fachowcy, którzy spowodują, że to boisko będzie żyło, ponieważ będziemy tutaj również docelowo realizować dodatkowe, jak to się teraz mówi, projekty, czyli pozyskamy pieniądze na zajęcia z młodzieżą.
Będziemy mogli my jako trenerzy pochwalić się tym, co osiągnęliśmy. Mamy naprawdę wspaniałą młodzież i myślę, że w końcu nasi wszyscy tutaj krajanie będą mogli zobaczyć te perełki, które mamy na żywo, łącznie tam z Mateuszem Tofilem, z rekordzistą Polski, z Kacprem Olszewskim, który jest piątym zawodnikiem w Europie, z Ewą Ochocką, z Maćkiem Gosem, mistrzem Polski.
Po wykonanych kapitalnych remontach w szkole możliwa okazała się modernizacja naszego otoczenia, a więc poszerza się oferta edukacyjna nasza, możliwości dla naszych uczniów i po prostu pięknieje teren przyszkolny.
I nie da się ukryć, pięknieje też teren między nową siedzibą starostwa, siedzibą gminy Bolesławiec, a Teatrem Starym. Budując siedzibę, starostwo postanowiło zainwestować także w otoczenie, a sama budowa powoli zmierza do końca.
Za mną, jak widać, starostwo nowe. W budynku byłej szkoły. Przed chwilą rozmawiałem z mieszkańcami i mówią, dobrze, że ten budynek nie został wyburzony, dobrze, że nie został zmarnowany. I proszę zwrócić uwagę, że po 15 latach funkcjonowania będziemy mogli nareszcie wszystkie nasze wydziały, wszystkich urzędników, którzy przecież załatwiają sprawy naszych mieszkańców, zgromadzić w jednym budynku. Osoby niepełnosprawne będą obsługiwane w sposób bezproblemowy, wszyscy inni mieszkańcy, Wydział Komunikacji będzie na parterze, tam zawsze załatwiamy bardzo dużo spraw. Ważne jest też to, że w samym centrum miasta, obok starostwa, między starostwem a powiatowym teatrem powstał parking. Parking na prawie 60 miejsc postojowych. Będzie to budynek przyjazny, praca będzie tam dobrze zorganizowana. Jestem przekonany, że jest to dobra inwestycja.
Nowa siedziba starostwa ma być gotowa na wiosnę przyszłego roku.